Za nami drugi dzień przerwy w Tour de France. Rozpoczynamy ostatni tydzień, ten mityczny trzeci tydzień, który decyduje o losach wielkich turów. No, w tym roku mamy sytuację troszkę inną, bo tak naprawdę te pierwsze dwa tygodnie już bardzo dużo rozstrzygnęły. Nie wszystko oczywiście, ale no, odpadło nam wielu kolarzy, o których myśleliśmy, że będą walczyć o czołowe miejsca w klasyfikacji generalnej. No i przede wszystkim odpadł nam na tym piętnastym etapie kolarz, który jechał z jedynką. Jedzie, ciągle jedzie z jedynką, a więc ubiegłoroczny zwycięzca Wielkiej Pętli Egan Bernal. Strasznie mi było szkoda tego chłopaka, kiedy patrzyłem na to, co się, co się z nim dzieje. No ale też z drugiej strony, jeśli zastanowimy się nad tym sezonem, jeśli zastanowimy się nad tym, że tak jak powiedział mi Michał Gołaś, on przygotowywał się, wszyscy właściwie kolarze przygotowywali się do Tour de France od listopada. To jest bardzo długi czas. To jest bardzo długi czas przerwany lockdownem, który no, różni kolarze, różne grupy różnie przepracowały. Po tym czasie nastąpiły pierwsze starty, gdzie Egan Bernal od początku no właściwie sam musiał walczyć z tą niesamowitą siłą Jumbo Visma. Jeśli przypomnimy sobie Tour de l'Ain, jeśli e, przypomnimy sobie Dauphiné, którego zresztą nie ukończył, ale też no tam stanął praktycznie sam naprzeciwko tej żółto-czarnej armady i on sobie zdawał z tego sprawę. On wiedział, z jaką siłą przyjdzie mu się spotkać. Na dodatek zobaczmy, w tym składzie Ineos Grenadier na tegoroczny Tour de France, no poza równo dobrze jadącym Michałem Kwiatkowskim, reszta właściwie już wszędzie gdzieś po drodze odpadła, zawiodła, straciła. Nie ma, już po pierwszym tygodniu wiedzieliśmy, że nie ma drugiego asa w rękawie, że Bernal znów jest liderem, że tu nie ma Bernal Carapaz. Nie, jest sam Bernal jako lider Ineos Grenadier. No ale wszyscy wierzyliśmy, Michał Gołaś mi też mówi, my też wierzyliśmy w to, że Bernal ze swoim niesamowitym talentem, ze swoją niesamowitą mocą jest w stanie powalczyć o zwycięstwo w tym wyścigu. Ja też byłem przekonany, że w trzecim tygodniu Bernal dojdzie do siebie i będzie walczył. No, już wiemy, że nie. Już wiemy, że nie, ale jak powiedział Michał Kwiatkowski w dniu przerwy, no na tym też polega piękno sportu. Owszem, to teraz my jesteśmy po tej przegranej stronie, ale no wrócimy. Wrócimy, będziemy walczyć w tym wyścigu, jeszcze będziemy walczyć o etapy, bo on się nie skończył, no ale etapy to jest wszystko, o co już teraz może walczyć Ineos Grenadier, co po dekadzie, no, z jedną przerwą dominacji w Tour de France jest dla nich na pewno gorzką pigułką do, do przełknięcia. I jeszcze a propos tego składu, pamiętajmy, no on nie ma koło siebie, tak jak miał w zeszłym roku Gerainta Thomasa, kolarza, który rok wcześniej wygrał Tour de France, który w wielu momentach chciał, nie chciał, Mógł mu służyć radą, mógł pewne rzeczy podpowiedzieć. I wiadomo, że to była rada kolarza, który wie, jak wygrywać Wielką Pętlę. Teraz no, kapitanem zespołu jest Michał, który jedzie znakomicie, ale Michał aż takiego doświadczenia w wygrywaniu wielkich turów nie ma. I to są jednak troszeczkę inne rady. I myślę, że być może zabrakło temu młodziutkiemu ciągle jeszcze przecież Bernalowi właśnie takiego kolarza obok. Wiadomo, Geraint Thomas, Chris Froome jechali w innym wyścigu, o tym też parę słów, ale to, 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 to za moment. Skupmy się teraz na turze. Więc Bernal wypada. Wypada z gry o klasyfikację generalną. Jeśli w tej chwili spojrzymy na tę klasyfikację, no to tutaj sprawa wydaje się jasna. No, Roglic, Pogačar, Uran, Lopez, czyli dwóch Słoweńców, dwóch Kolumbijczyków. No ale nie do końca tych Kolumbijczyków, których się spodziewaliśmy, bo ja na więcej liczyłem ze strony Bernala i na więcej liczyłem ze strony Quintany. Quintana, który no jest niby wysoko, bo jest dziewiąty, ale widzieliśmy no, tym, w tym czarnym dniu Kolumbijczyków na Grand Colombie, zresztą już wcześniej ten czarny dzień się dla, dla nich zaczął, bo to był, no rzeczywiście myślę, że w Kolumbii żałoba, bo przecież Sergio Higuita wcześniej po tym ruchu Boba Jungelsa, za który zresztą Jungels prze, przeprosił, powiedział, że to była absolutnie jego wina, nie powinien był czegoś takiego zrobić. No ale takie rzeczy się na wyścigu zdarzają, a Sergio Higuita już w tym wyścigu nie jedzie. E, więc od tego się zaczął ten pech Kolumbijczyków, no a potem już było tylko gorzej. Odpadł Bernal, odpadł Quintana, no zostali im na szczęście Uran i Lopez i to jest też śmieszna sytuacja, bo jeśli spojrzymy na Urana, no to to jest to starsze pokolenie. To jest kolarz nazywany Mickiem Jaggerem, zresztą zagrał kiedyś w takim teledysku nawet, gdzieś tam wcielając się w tę postać. No Uran to jest taki kolarz, który nie do końca ufa pomiarom mocy, który nie, nie do końca przelicza, patrzy na te wszystkie cyferki, co zresztą dla mnie osobiście też jest dosyć nudne. Ja widzę ciągle po każdym etapie te wyliczenia, ile tych wat na kilogram i tak dalej, i tak dalej. No, szczerze mówiąc, wolę patrzeć na, na wyścig troszkę pod innym kątem. To oczywiście ma znaczenie. No, patrzymy na to, patrzymy na te moce generowane, czasami się zadziwiamy, jaką mocą dysponują poszczególni kolarze. Tak szczególnie było w przypadku Pogačara, ale, no, ale to nie, nie o to chodzi. Nie chodzi o cyferki w ściganiu. To nie, nie możemy sprowadzać kolarstwa do, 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 do przeliczania watów, bo to jest bez sensu moim zdaniem. Trzeba patrzeć na to, co się, co, co się dzieje. Sport to są emocje, a nie, a nie cyferki. To nie jest matematyka. E, przynajmniej tak ja go odbieram i, i dlatego, dlatego jak patrzę na łzy Higuity czy na łzy Bernala, no to to na mnie robi wrażenie, a nie to, ile oni wat wykręcili, czy, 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 czy więcej, czy mniej, na jakim podjeździe i jak, czy pobili re-, rekordy, czy nie.
Byłem w Kolumbii, widziałem, jak oni podchodzą do swoich kolarzy, jak oni podchodzą do kolarstwa. Kraj niezwykle doświadczony w ostatnich latach, strasznie doświadczony tą, tą ciągłą wojną, tą ciągłą niepewnością. Teraz no, znalazł sobie kolarzy jako takich bohaterów narodowych i, i dla nich ten dzień na pewno był no, bardzo, bardzo trudny. Akurat Uran nie jest aż takim ulubieńcem kibiców, bo, no bo Uran jest taki troszkę, troszkę osobny. I tak jak mówię, on raczej jest takim Mickiem Jaggerem, on się fotografuje na, na jachtach i tak dalej, ale jest to kolarz starej szkoły. Jest to kolarz starej szkoły i to, że on w tej chwili w tym wyścigu jest trzeci, to myślę dla wielu osób jest spora niespodzianka i myślę, że to jest akurat kolarz, który ten trzeci tydzień przetrzyma, bo on dobrze wie, jak to się robi. On dobrze wie, jak jeździ się trzytygodniowe wyścigi. Lopez, który jest czwarty, no też jak dla mnie jedzie na razie bardzo dobry wyścig. Po tym głupim ruchu Astany w Nicei, kiedy wylądował na znaku drogowym, to się wszystko uspokoiło. Jadą swój wyścig, jadą dobrze, no i Lopez jest w klasyfikacji generalnej czwarty. Tak więc ta walka słoweńsko-kolumbijska trwa ze wskazaniem zdecydowanym na Słoweńców. No to, co wyprawia Pogačar, jest niesamowite. On ma już dwa wygrane etapy w tym wyścigu. Kolarz, który mówi o sobie, no nie jestem jeźdźcem bez głowy. To nie jest tak, że ja atakuję zawsze i wszędzie. Mówi, ja patrzę na ruchy rywali. Moją mocną stroną jest to, że dobrze czytam wyścig, ale też z drugiej strony poddaję się instynktowi. Mam takie, jak jadę, no on to też nazywa flow. Coś takiego, że po prostu wczuwam się, wczuwam się w wyścig, potrafię przewidywać czasami ruchy rywali, potrafię na nie reagować i potrafię sam zaatakować wtedy, kiedy jest odpowiedni moment. No i no jak na razie Tadej Pogačar nam to bardzo wyraźnie w tym wyścigu pokazuje, no ale ciągle ma stratę do Primoża Rogliča. To jest czterdzieści sekund, które gdzieś trzeba odrabiać, a Primoż, no i przede wszystkim cała ekipa Jumbo Visma. Na koniec zrobię ten przegląd, tak jak poprzednio wszystkich ekip. Zobaczycie, jak, jak jedzie ta drużyna jako, jako całość. No to widać na ekranie, widać też po miejscach, widać po czasach. To jest naprawdę nieprawdopodobna maszyna i trudno będzie Pogaczarowi samemu walczyć z Rogliczem, odrabiać te sekundy. Myślę, że tutaj to może sprawić, ten jego brak drużyny może sprawić, że to właśnie Roglic na końcu będzie górą. To nam pokaże ten trzeci tydzień. Z drugiego tygodnia, no to zapamiętam na pewno, poza tymi właśnie, poza tym czarnym dniem dla Kolumbijczyków, no to zwycięstwo Marka Hirschiego. Piękne, no raz próbował, nie udało się, drugi raz próbował, nie udało się, za trzecim razem pojechał po to etapowe zwycięstwo i to był naprawdę fantastyczny wynik tego kolarza. No i Daniel Felipe Martinez, zwycięstwa, do, zwycięstwa Dauphiné, który tutaj przyjeżdżał jako kolarz, no też mający gdzieś tam się bić o te wysokie miejsca w klasyfikacji generalnej. Niestety nie udało się, jeszcze kraksa do tego, spadł w klasyfikacji generalnej, już nie ma szans na wysokie miejsce, ale To zawsze otwiera drogę, tak jak pamiętajmy, no, otworzyło drogę wielu innym kolarzom. Między innymi przecież no, po, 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 po kraksie Contadora Rafał Majka mógł walczyć o swoje etapy na Tour de France, więc tak to się, tak to się dzieje. I, i tutaj Daniel Felipe Martinez pokazał, że też potrafi, potrafi walczyć, potrafi pojechać po etapowe zwycięstwo. No i tu nawiązanie do tego, co ostatnio gdzieś tam czytam w internecie, akcja tak jak była Freelanda, tak teraz Free Kwiatkowski. Znaczy, ja uważam, że Michał jest wolnym człowiekiem, nikt go tutaj nie musi uwalniać. On z pełną świadomością robi to, co robi, dokonuje wyborów, jakich dokonuje. I to nie jest tak, że, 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 że my, my musimy go teraz uwalniać. To wszystko będzie zależało od wspólnych decyzji Michała i, i, i dyrekcji drużyny. Ja myślę, że teraz każdy z kolarzy Ineos Grenadier będzie mógł pojechać po etap. Pewnie, pewnie spróbuje i Carapaz, pewnie spróbuje i Michał, pewnie spróbują inni. Także ja myślę, że nie musimy robić żadnych akcji pod tytułem Free Kwiato, bo, bo, bo Kwiato jest free i, i, i będzie mógł o swoje w tym wyścigu jeszcze, jeszcze powalczyć. Także to są te dwa zwycięstwa, no i ten czarny dzień Kolumbii, co z tego drugiego tygodnia na pewno najlepiej zapamiętamy. Trzeci tydzień, pomimo tego, że ta... A, no jeszcze jedna ważna uwaga. Zobaczcie, jak to się porobiło. Roglic, Pogačar, Uran, Lopez, Yates. No to powiedzmy, że Yates traci dwie minuty trzy sekundy. Ale już na przykład dziewiąty Nairo Quintana traci pięć minut osiem sekund. Czternasty Damiano Caruso traci dziewięć minut dwie sekundy, co już jest bardzo dużą stratą, a piętnasty Warren Barguil traci trzydzieści dwie minuty dwadzieścia siedem sekund. No tak yy, krótkiej listy nazwisk kolarzy walczących w klasyfikacji generalnej nie mieliśmy od lat. Tutaj się zrobiła pewna przepaść, no bo ponad pół godziny straty, yy, no to, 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 to już jest przepaść. A to jest, przypominam, piętnaste miejsce w klasyfikacji generalnej. Więc no to też pokazuje, jak ten wyścig jest inny. To jeszcze jedna uwaga, to o czym też mówił mi Michał Gołaś, że no, wszyscy się spodziewali, że część kolarzy w połowie września może już być na kolanach. I tak rzeczywiście jest. Część kolarzy jest na kolanach. No ale jest też część, która jest w znakomitej formie i cały czas y, walczy. Y, jeśli chodzi o ten y, trzeci tydzień, no cóż, ja myślę, że tutaj nie będzie wielkich niespodzianek. Że no być może ktoś jeszcze będzie miał słaby dzień. Być może ktoś będzie na tych kolanach jeszcze z czołówki. No ale wydaje mi się, że Roglic i Pogačar Szczególnie Roglic ze całą swoją ekipą, to jest taka moc, że to już ani Uran, ani Lopez, ani Yates, ani Richie Porte, też jadący bardzo dobry wyścig, po raz pierwszy od dawna Tasmańczyk, cały czas się liczy, cały czas jest, jest z przodu, bardzo dobry, dobre ściganie. Mikel Landa, no też wysoko, ale jednak Mikel Landa już ma dwie minuty szesnaście sekund straty, to jest spora strata. No ale to jest ta grupa, która będzie walczyć, być może ktoś z nich jeszcze wypadnie, natomiast wydaje mi się, że walka o zwycięstwo, no to rozegra się pomiędzy Rogliczem i Pogaczarem, chyba nie ma już tutaj w tej chwili innej możliwości. Także ten trzeci tydzień, zobaczymy już, pierwszy etap po, po, po dniu przerwy może być bardzo ciekawy. Ja spodziewam się raczej dojazdu ucieczki, spodziewam się, że to właśnie będzie walka o te zwycięstwa etapowe. Postawiłem dzisiaj na górali, między innymi na Carapaza właśnie, bo wydaje mi się, że to może być jego dzień, może być jego, jego etap. Ale jak zwykle, jak powiedział Michał, to jest to piękno sportu, nieprzewidywalny i pewne rzeczy, których się absolutnie nie spodziewamy, mogą się wydarzyć każdego dnia i na każdym etapie. A jakby w cieniu Tour de France rozgrywane są inne wyścigi. Mieliśmy dużo radości za sprawą Rafała Majki. Rafał trzeci w Tirreno Adriatico i absolutnie nie będę narzekał to, na to, że był trzeci, a nie wygrał, bo pomimo tego, że to zwycięstwo było blisko, to wydaje mi się, że to jest, to jest dobry moment na to, żeby być trzecim w takim wyścigu, a niekoniecznie pierwszym. To jest trochę tak, jak zawsze było z Dauphiné i Tour de France. Byli kolarze, którzy szaleli w Dauphiné. No zawsze mi się ten przykład Mayo i Armstronga przypomina. Mayo, który buńczucznie po wygraniu Dauphiné wypowiadał się, ja teraz temu Amerykaninowi przyłożę, po czym na Tour de France nie było co zbierać. E, więc tu też tak jest. Być może jeszcze, jeszcze mamy chwileczkę do tego Giro i być może lepiej teraz być na trzecim stopniu podium, dochodzić do tej swojej najwyższej dyspozycji, niż już w niej być. Oby tak było. Rafał pojechał naprawdę świetny wyścig, zresztą bardzo dobra praca także Maćka Bodnara, Pawła Poljańskiego. E, więc ja myślę, że to był bardzo dobry prognostyk przed Giro d'Italia. Oczywiście jeszcze po drodze mamy Mistrzostwa Świata, ale tutaj nie znam e, polskiej kadry ciągle jeszcze. Zobaczymy, kto zdecyduje się na start w tym wyścigu. Zobaczymy, jakie będą decyzje selekcjonera, ale jakie też będą decyzje samych kolarzy i ich ekip. No bo te Mistrzostwa Świata tak troszkę wciśnięte w tym roku w, w sezon. I już wiemy, że wielu kolarzy w nich nie, nie wystartuje. Na przykład Mathieu van der Poel, o którym, który też pojechał tutaj jeden świetny etap na, na Tirreno i wydawało się, że, że ta forma te, też u niego idzie w górę i że mógłby powalczyć na Mistrzostwach Świata, ale sam stwierdził, że trasa jest dla niego za trudna, prawie pięć tysięcy metrów przewyższenia i on tam startował nie będzie. Wielu kolarzy już powiedziało, że na tych Mistrzostwach Świata nie wystartuje. Także zobaczymy, jaka tam będzie obsada. Ja wolę się skupić na wielkich turach, a tutaj ta jazda Rafała przed Giro jest naprawdę bardzo dobrym prognostykiem.
Giro Rosa, kolejny wyścig, który odbywa się niejako w cieniu Tour de France, a to jest przecież wielkie etapowe ściganie we Włoszech pań. Pomimo wszystkich niedoskonałości organizacyjnych, pomimo braku relacji na żywo i tak dalej, i tak dalej, panie się ścigają. Panie się ścigają na bardzo trudnej trasie i mamy Kasię Niewiadomą w tej chwili na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej. E, mamy Gosię Jasińską, która będzie na pewno atakować, bo, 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 bo to jest zawodniczka, która nie odpuści. Jeśli tylko poczuje, że jest pod nogą, to na pewno e, zaatakuje. Gienia Bujak, która już no, jeździ ze słoweńskim obywatelstwem, ale, ale była przecież reprezentantką Polski, druga na, na, na etapie wczoraj, więc naprawdę dobra jazda. No i ten wyścig można oglądać w Eurosport Playerze, podobnie jak to było z Tirreno Adriatico i na pewno, na pewno warto. Będą jeszcze inne imprezy. Zaczyna się kolejny wyścig, gdzie startuje Tomek Marczyński. Także będzie się działo sporo, no ale oczywiście nasza uwaga będzie się skupiać jeszcze przez ten tydzień na, na Tour de France, bo to jest ten wyścig najważniejszy, a radzę sobie gdzieś tam albo włączyć ten drugi ekranik, albo obejrzeć z odtworzenia, albo chociaż sprawdzać wyniki tych innych imprez, bo dużo się dzieje w kolarstwie. A trzeci tydzień Tour de France zapowiada się znowu bardzo ciekawie. Na koniec to, co Wam e, obiecałem, czyli tak jak tydzień temu ta lista e, poszczególnych ekip, strat po dwóch tygodniach Tour de France, no i Ineos Grenadier, trzynaste miejsce w tej chwili Bernala, osiem minut dwadzieścia pięć sekund straty. szesnasty Carapaz trzydzieści dwa pięćdziesiąt pięć, więc tych dwóch asów w rękawie po tygodniu został jeden, po dwóch tygodniach nie ma asów w rękawie tak naprawdę. Natomiast jeśli przejdziemy do Team Jumbo Visma, a jeszcze jedno a propos Bernala. On powiedział w tym dniu przerwy tego, że byłem pierwszym Kolumbijczykiem, który wygrał Tour de France, tego, że mogłem założyć w tym wyścigu jedynkę na koszulce, nikt mi już nie odbierze. Niezależnie od tego, czy ja jeszcze kiedykolwiek Tour de France wygram, czy nie, chociaż będę o to walczył. Dobrze, Jumbo Visma. No, Primoz Roglic oczywiście jest liderem, ale też warto pamiętać, że Tom Dumoulin, pomimo tego, że wiadomo już, że jest pomocnikiem, jest ciągle dziesiąty w klasyfikacji generalnej. Sepp Kuss jest siedemnasty i naprawdę no, dwudziesty szósty jest George Bennett, dwudziesty czwarty jest Wout van Aert. No zobaczmy, jaki jest poziom nieprawdopodobny tej holenderskiej ekipy. Bora Hansgrohe, no to tutaj już też generalka przepadła, najwyżej jest Manuel Buchmann, ale trzydziesty trzeci ze stratą prawie półtorej godziny. To już jest <laughs> olbrzymia strata. No tutaj oczywiście będzie walka o zwycięstwa etapowe, o zieloną koszulkę dla Petera Sagana, bo Peter wrócił do tej rywalizacji i nie odda Bennettowi tak łatwo tego zielonego trykotu.
A G dwa R, no tutaj sytuacja jest też dosyć jasna. Najwyżej Mikael Cherel, który jest dwudziesty trzeci, to też drużyna, która będzie walczyła raczej o zwycięstwa etapowe, podobnie jak Deceuninck Quickstep. Oni mają Alaphilippa, który no, już od dawna wiemy, że nie będzie walczył w tym wyścigu w klasyfikacji generalnej, jest czterdziesty, godzina trzydzieści siedem minut straty, a więc będzie polował Julien Alaphilippe na, na etapy. Groupama, Groupama, która miała Thibaut Pinot, który miał walczyć o zwycięstwo. Wiemy już, że walczył o nie nie będzie. Wyżej od niego nawet w klasyfikacji jest Valentin Madouas, który jest dwudziesty dziewiąty, trzydziesty jest Sebastian Eichenbach, trzydziesty pierwszy Thibaut Pinot. Bahrain McLaren, no tutaj ciągle Mikel Landa. Tylko że Mikel Landa, jak mówiłem, strata już dwa szesnaście. Niby niedużo, ale no przy tej sile Rogliča, Pogačara, Urana, Lopeza to jest, to jest dużo. No ale trzeba powiedzieć, dobra jazda Landy, Caruso jest czternasty, Bilbao jest dziewiętnasty, więc też ta, to pokazuje, że ta drużyna jest mocna. Bo to nie jest taki dokładny wykładnik, bo oczywiście, że pomocnicy nie mają obowiązku walczyć w klasyfikacji generalnej, ale jeśli mamy trzech kolarzy wysoko po dwóch tygodniach z jednej drużyny, no to widać, że ta drużyna jest po prostu bardzo mocna, że ma kto pomagać temu liderowi. Education First, no Rigoberto Uran przede wszystkim, on jest trzeci. No, pozostali kolarze, jest ten Daniel Felipe Martinez, o którym mówiłem, jest Hugh Carthy, ale nie jest ta drużyna już taką, taką siłą, jakby mogła być, tym bardziej, że jeszcze odpadł im Higuita, który w górach na pewno byłby bardzo, bardzo pomocny. Arkea Samsic, no Nairo Quintana dziewiąty. Warren Barguil piętnasty, ale to już tak jak mówiłem na początku, ponad trzydzieści dwie minuty straty. Movistar, no Movistar na, najwyżej ma Enrica Masa na ósmym miejscu, dwunasty, cały czas bardzo wysoko jest Alejandro Valverde. Alejandro Valverde, który jak widzimy przyjeżdża, przyjeżdża tam blisko tych liderów, czyli ciągle ta forma hiszpańskiego weterana nie jest zła, jest bardzo dobra, skoro starcza aż na takie wysokie miejsce w klasyfikacji generalnej. Marc Soler jest dwudziesty pierwszy. Trek Segafredo, Richie Porte. Mówiłem o dobrym wyścigu Tasmańczyka. No i on ma tutaj Kennego Elizonde, który jest dwudziesty ósmy, reszta już dużo dalej w klasyfikacji generalnej. C C C Team aktywnie, widzieliśmy i Trentin, i Greg Van Avermaet, i inni, no walczą, zabierają się w ucieczki, ale na razie to ciągle nie przynosi rezultatu takiego, jakiego byśmy oczekiwali, jakiego by oczekiwali kolarze, dyrektorzy C C C Team. Także miejmy nadzieję, że będzie dalsza aktywna jazda i może ten etap Wielkiego Touru uda się ustrzelić. Cofidis, Guillaume Martin, no chyba wrócił tam, gdzie było, gdzie było jego miejsce. Mieliśmy po, po tygodniu Francuzów wysoko, już nie mamy ich tak wysoko. Guillaume Martin jest w tej chwili jedenasty i myślę, że to, co może zrobić, to walczyć o pierwszą dziesiątkę. Team Emirates, no Tadej Pogačar, ale Tadej Pogačar tak naprawdę sam. Drugi z tej drużyny Jan Polanc jest w tej chwili pięćdziesiąty trzeci. Traci prawie dwie godziny w klasyfikacji generalnej. Nie ma Formolo, nie ma Aru. Zabrakło mu dwóch naprawdę No w przypadku Aru trudno powiedzieć mocnych, ale takich pomocników, na których w górach powinien móc liczyć Tadej Pogačar. Astana, no tutaj przede wszystkim oczywiście Lopez, który jest czwarty, no i pozostali kolarze dalej w klasyfikacji generalnej, ale Astana ma kolarzy, którzy mogą, którzy mogą pomagać, bo jest i, i Sanchez, i jest Izagirre, który, który jest w tej chwili dwudziesty drugi w generalce, a więc tutaj no, Lopez może, może jeszcze liczyć na innych zawodników. Lotto Soudal, no to oczywiście będzie walka o etapy, zobaczymy, czy ten Thomas De Gendt coś w końcu ustrzeli. No i jest oczywiście świetny Caleb Ewan, który ciągle się liczy i który będzie się liczył do końca i może wygrać przecież sprint w Paryżu, co już pokazał. Mitchelton Scott, Adam Yates, no i ma tego Estebana Chaveza, na którego też swoją drogą liczę na takich etapach jak, jak dziś, dzisiejszy. Nie ma też bardzo mocnej ekipy Adam Yates, ale no, czy, czy Mikel Nieve, czy właśnie Chavez, to są kolarze, którzy zawsze w górach długo będą w stanie mu pomagać. Israel Startup Nation, no wiadomo, Danny Martin nie spełniający oczekiwań, trzydziesty piąty, godzina dwadzieścia pięć straty. Też może tutaj być walka jeszcze o etapy, podobnie jak w Total Direct Energy, jak w N T T Pro Cycling, Sunweb, no podobnie, tak samo B and B, chociaż z B and B Pierre Rolland ciągle utrzymuje się w pierwszej dwudziestce, jest osiemnasty w tej chwili, ale traci czterdzieści jeden minut. Tak to wygląda. Myślę, że to taki rzut, który pokazuje nam układ sił w tegorocznym wyścigu przed trzecim tygodniem, na który Was serdecznie zapraszam i zapraszam do śledzenia też pozostałych imprez, bo, bo warto. No i ja już troszkę w barwach, jak widzicie, Giro dzisiaj, bo to Giro już też się zbliża. Także żyjmy trzecim tygodniem Tour de France, ale powoli już myślmy o kolejnych imprezach i przeżywajmy wspólnie te kolarskie emocje.